Po zakończeniu wojny w Grecji Filip w końcu robi sobie wakacje i tymczasowo rezygnuje z działań wojskowych. Czas na zajęcie się administracją. Nikesipolis rodzi córkę, którą nazwano Tesalonika na cześć przyjaźni z Tesalią. Niestety, matka umiera 3 tygodnie później. Opiekę nad córką przejmuje Olimpias. Filip, po zaprowadzeniu porządku w kraju, prowadzi kampanię przeciwko Ilyrom, Taulantom pod przywództwem Pleuratusa oraz Dardanów dowodzonych przez Klejtosa, syna Bardylisa. Kampania przebiega gładko. Do czasu. Filip łamie nogę i prawie ginie w walce. Jest jedynym ocalałym w jednostce i ratuje go jedynie męstwo Hetajrów, którzy rozpoczęli szarżę na nadciągających wojowników, za co 150 kawalerzystów płaci życie. Mimo komplikacji, kampania kończy się sukcesem. Plemię Dardanów staje się poddanymi Macedonii, a Ardiajowie oraz Autariaci znaleźli się w strefie wpływów. Plemię Taulantów zostaje wyrzucone aż za rzekę Drin. Rekonwalescencja trwa długo i gdy Filip leczy rany, dochodzi do zdarzenia, o którym powstaną legendy. Boski Aleksander ma już 12 lat. Na bogów, jak ten czas leci. Na dwór Filipa przyjeżdża tesalski kupiec i proponuje konia za absurdalną cenę 13 talentów. Jednak koń, który jest nader wielki i silny, nie pozwala się dosiąść. Przez co Filip szybko traci zainteresowanie i odwołuje kupca. Ale zanim odszedł, młody następca proponuje ojcu zakład oswoi konia. Jeśli mu się uda, Filip go kupi. Jeśli nie, książę zapłaci z własnej kieszeni. Aleksander uważnie obserwował konia i jego zachowanie. Zauważył, że rumak boi się własnego cienia, więc znalazł bardzo proste, a jakże genialne rozwiązanie. Kieruje głowę konia w stronę słońca i go dosiada. Pękający z dumy ojciec całuje syna i mówi.
Αγόρι μου, πρέπει να βρεις μια χώρα αντάξια των φιλοδοξιών σου. Η Μακεδονία είναι πολύ μικρή για σένα.
Nawet nie ma pojęcia, jak bardzo książę bierze sobie te słowa do serca. Aleksander nazywa konia Bucefał. Po poznaniu podstaw pod okiem Leonidasa i Lizymacha, książę wkracza w wiek, gdy jest gotowy poznawać nauki wyższe.
Filip rozpoczyna poszukiwania nowych nauczycieli. Na ogłoszenie odpowiada wielu. Po przebraniu wśród mędrców i filozofów z całej Hellady pozostają trzy kandydatury. Izokrates, ateński retoryk, jeden z najlepszych mówców na świecie. Speuzyp, filozof i siostrzeniec Platona, zrezygnował z zarządzania akademią specjalnie dla tej roli. Arystoteles, uczeń Platona, grecki filozof i erudyta. Filip wybiera ostatniego i tworzy miejsce nauki w świątyni Nymf w Miezie. W zamian za nauczanie syna odbudowuje miasto i wykupuje z niewoli mieszkańców Stagiry, rodzinnego miasta Arystotelesa, zniszczonej i wyludnionej w czasie wojny ze Związkiem Chalkidyckim. Mieza staje się szkołą dla Aleksandra oraz synów macedońskiej arystokracji. Arystoteles naucza chłopców podstaw medycyny, filozofii, matematyki, logiki, sztuki. To on wzbudza w Aleksandrze fascynację dziełami Homera, a przede wszystkim Iliadą. Za część pensji kupuje kopię Iliady i przekazuje księciu. Od teraz Aleksander zawsze zabiera ją ze sobą. Na dworze Aleksander poznaje Persów, wygnanych z kraju za przeciwstawianie się władzy Artakserksesa III. Pośród nich jest Artabazus II, buntowniczy satrapa, jego prawa ręka Aminapes, córka Barsine i generałowie Mentor, mąż Barsine oraz jego brat Memnon z Rodos. Książę może poznać kraj, kulturę, wojsko i problemy, z jakimi się zmagają. Na dworze pojawiają się także dwaj chłopcy, Seleukos oraz Nearchos, którzy polubili się z Aleksandrem. W czasie przerwy od wojen Filip zastępuje Arybasa, króla Epiru, jego dotychczasowym zakładnikiem, Aleksandrem. Po detronizacji Arybas ucieka do Aten, gdzie obiecano mu odzyskać jego królestwo. Jakby obietnice Aten coś znaczyły. Wakacje się kończą i Filip po wyleczeniu nogi wraca do działań wojennych. Zaczyna od ataku na miasta w Molozji, które przekazuje Epirowi. Zaraz po kampanii w Epirze Filip, pełen energii i ekscytacji, rusza na długo przygotowywaną wyprawę do Tracji. Celem jest spacyfikowanie regionu raz na zawsze. W trakcie wypraw regentem kraju jest Antypater. Filip nie oszczędza w środkach, zabiera około 30 tysięcy żołnierzy. Przeciwnikiem jest Kersebleptes, który po raz kolejny zabrał lokalną ludność i łupi swoje dawne ziemie. Goniąc za rozproszonymi buntownikami, król prosi o pomoc lokalne silne miasto, Peryntos. Miasto stanowczo odmawia. Dokładnie na to Filip liczył. Kampania nie trwa długo. Filip odnajduje buntownika i pokonuje kilka razy. Tym razem na dobre.
Widząc nieumiejętność Teresa do kontrolowania własnej ludności, Filip usuwa go ze stanowiska. Filip udaje się na północ, aż do Odessy zajętej przez Getów i masakruje po drodze wszystkich, którzy mu się przeciwstawiają. Strony zawierają układ. Miasto za jeńców. Wyprawa kończy się poślubieniem Medy z Odessy, córki króla Getów, Kotelasa. Filip nie ma dość i pokonuje plemiona wzdłuż doliny rzeki Ebrus oraz w pobliżu Dunaju, a po drodze zakłada nowe miasta. Najbardziej znane i największe z nich jest Filipopolis. Tymczasem w Atenach rozejm między Atenami i Macedonią jest bardzo wątpliwy od momentu jego powstania. Już w ciągu kilku miesięcy po jego zawarciu sam Demostenes nakłania Ateńczyków, aby go zakończyć. Sytuacja zaczyna się zaogniać. Ateny zbudowały nowe kleruchie na Chersonezie pod przewodnictwem Diopeitesa, który zaczyna niszczyć i grabić tereny należące do Kardii, miasta pod kontrolą Macedonii. Filip pisze oficjalny list z nakazem zaprzestania, ale Demostenes przekonuje Ateńczyków do dalszego działania. Ateny zyskują sojusznika. Kalias z Chalkidy, ten sam, który wcześniej zbuntował się przeciwko nim, proponuje współpracę. Coraz więcej miast na Eubei chce uzyskać protekcję Macedonii, do czego nie może dopuścić. Połączone siły Eubei oraz Aten atakują miasta promacedońskie, Oreus i Eretrię. Kalias zaczyna nękać mieszkańców i karać za wspieranie wroga. Demostenes żąda dalszego działania i poleca wysłać emisariuszy do króla perskiego z prośbą o sfinansowanie działań przeciw Filipowi. Ten jednak ich wyśmiewa i stanowczo odrzuca tę hojną ofertę. Trzeba skorzystać z innych możliwości. Demostenes odwiedza Bizancjum i przekonuje do przymierza. Jedzie jeszcze do Abydos i również osiąga sukces. To już zbyt wiele dla Filipa. Wściekły wysyła list z nakazem zaprzestania swych działań. Ateńczycy wypowiadają wojnę.